Łapiemy stopa do Lijiang, jak sama nazwa wskazuje.
Jak widać, czarno na białym, czerwono na białym.
Zaczęliśmy łapać tego stopa w ten sposób. Jakiś bardzo miły pan powiedział, <laughs> żeby to przekręcić w ten sposób.
Machaj. Właśnie pojechała policja, ale się nie zatrzymała.
E,
Więc ani nie chcą nas podwieźć, ani nie chcą nas aresztować.
trzeba się uśmiechać.
Chińska.
<laughs> E, coś chciałam powiedzieć. A, e, o łapaniu stopa w Chinach dowiedzieliśmy się od naszych gospodarzy w Dali, którzy przejechali z Lhasy w Tybecie do Dali, czyli kilkaset e, ładnych kilometrów.
Mniej więcej tutaj. Trzy dni jechali.
I właśnie my próbujemy teraz przejechać tylko sto sześćdziesiąt kilometrów i mam nadzieję, że nam się to uda. Jeżdżą jakieś...
Może się pan zatrzyma. O, pani się zatrzymała. Ale nie, to był pan.
O!
Pomachał, ale idź zapytać, czy nas wezmą.
Tak?
Zobaczymy, co się wydarzy. Nie.
No niestety, myślałam, że pan pomachał, że z nami pojedzie, ale chyba po prostu nam pomachał.
To nie ci. Machamy dalej. Na razie nie mamy żadnej konkurencji.
Więc my machamy dalej. Tak, to jest dobre.
Stoimy chyba na dobrej drodze i raczej w dobrym kierunku.
A przynajmniej ten pan, co mówił, że do góry nogami, to nie mówił, że źle stoimy.
To nie mówił, że idźcie na drugą stronę miasta. Jedziemy w stronę Tybetu.
<laughs> Dokładnie.
Pa, pa.
Pa, pa.